Tak, zgłosiłem się już do szczepienia i czekam na termin. Przynajmniej trzy powody. Po pierwsze, jestem pracownikiem oddziału zakaźnego, a więc moje własne bezpieczeństwo. Po drugie, boję się wynieść to zakażenie, gdybym miał szczęście być bezobjawowy, do moich bliskich, do mojej rodziny. A po trzecie, nie wiem czy nie najważniejsze, bardzo bym chciał wrócić do normalnego życia. Szczepionka została przebadana w badaniu klinicznym, którym się zapoznałem. Ponad 45 tysięcy ludzi było badanych i 95% tych zaszczepionych było chronionych przed COVID-19. Te 95% dla mnie to jest bardzo dużo. To szczepienie chroni tylko przed COVID-19. Ono może być co najwyżej u kilku procent nieskuteczne. Natomiast przebadanie na ponad 40 tysiącach z jednej strony, a z drugiej strony już idące szczepienia w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych każdego dnia nam pokazują, że działania uboczne są bardzo niewielkie, a poważniejsze bardzo rzadkie. Szczepimy się i czekam na to z utęsknieniem.